Dzień dobry, dzień dobry. Witam znowu w mojej kuchni. Witam serdecznie na kanale Dieta Michasia. A ten odcinek będzie związany między innymi z projektem minus dwanaście kilogramów. Jest czwarty tydzień, idzie całkiem fajnie, w związku z tym lecimy dalej z koksem, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj będzie o tym właśnie, jak pokazuję, co jem i co piję, żeby schudnąć i chudnę. I bardzo dużym zainteresowaniem okazały się kiszonki. Stare polskie kiszonki. Wiadomo jest to, że od wieków nasi pradziadowie kiszą i, i konserwują w ten sposób żywność, najczęściej kapustę i ogórki. Natomiast ja do tego dokładam jeszcze inne warzywa. No i w tym momencie e, codziennie rano taka szklaneczka tej wody, tej kiszonki e, do, do wypicia razem z sokiem z buraków, z kiszonych buraków bądź sokiem pomidorowym jako źródło e, świetnych makrosów. A oprócz tego te warzywa kiszone jako dodatek do potraw.
A tu przy okazji jest kiełbacha, jest kiszonka. Słuchajcie, już pokazywałem wielokrotnie moje różne kiszonki. Były rzodkiewki, papryki, pomidorki. Tym razem jest marchewka, kapucha, do tego jest kalafior i brukselka. Tak więc coś z tego będzie. Myślę, że na pewno będzie smaczne. To zaczyna żyć własnym życiem dosyć mocno. A nie odkręcę teraz chyba jedną ręką. Natomiast tutaj mamy barszczyk, buraczki poszatkowane w cienkie plastry. Później z tego zrobi się carpaccio z tych buraczków, a z samego zakwasu będzie zakwas do picia. No i już pomalutku się zbliżają święta Bożego Narodzenia, w związku z tym też będzie barszczyk.
No i e, pokazywałem już różne różniste rzeczy. E, prosicie o więcej, zainteresowanie jest duże, żeby nagrać konkretnie odcinek cały od początku do końca, jak to przygotować. E, no więc zrobimy coś takiego. Nie jest to żadna filozofia kwantowa, e, fizyka kwantowa, jest to dość prosta, e, dość proste mechanizmy. No więc, więc szybciutko pokazuję. Tym razem jednak to nie będą typowe warzywa kiszone, tylko wymyśliłem sobie taką surówkę. Oczywiście znowu eksperyment, bo nie byłbym sobą, gdybym nie eksperymentował. Więc znowu będzie eksperyment, znowu z jakimiś składnikami różnymi, zobaczymy, co wyjdzie. E, myślę, że nie wyjdzie na tyle złe, żeby tego się nie dało zjeść, a jak się spierdoli, to następnym razem po prostu nie, nie wykonam tego. No i tyle. Dobra, to tyle gadania, pokazuję i objaśniam.
Tak jak wspominałem, tu jest dyżurny słój na kiszonki. Mam dwa takie słoje i mniej więcej one tam rotacyjnie funkcjonują. W tym czasie się już tam w drugim słoju kiszą buraki. To jest prawie cztery i pół litra wsadu, więc tego akurat na to, żeby zjeść ze smakiem i, i, i świeżo nastawić. Natomiast tutaj jest zestaw warzyw. Kapucha, biała, zwykła kapucha, czyli troszeczkę będzie taki odpowiednik zwykłej kiszonej kapusty. Marchew, pietrucha, seler. Do tego czerwona cebula, tylko czerwona cebula miała być w całości, natomiast doszedłem do wniosku, że chyba ją pokroję na takie grubsze plastry. Po pierwsze puści fajny kolorek, a po drugie stanie się jakby częścią tej surówy. No i teraz To może tak. To będzie jeszcze, zrobimy na, zaraz powiem, co mi chodzi po głowie. Tutaj jest czochaj. Nie wiem, czy wykorzystam akurat dwie główki, ale myślę, że półtorej na pewno. Z tego względu, że czosnek raz, że nada aromatu, a dwa, że kiszony czosnek już jest w ogóle mega zdrowy. Czosnek sam sobie jest zdrowy, a kiszony to już jest mega. Żeby to wszystko jakoś smakowało i żeby e, troszeczkę zaostrzyć, bo tą surówkę wiadomo, że będzie się jadło do jakichś dań e, najczęściej mięsnych, jakichś tłuszczowych, więc żeby to miało charakter, no to papryczka chili. No i też, żeby podbić trochę wartości odżywczej, mamy imbir. Kawałek imbiru też e, po, po, po dołożymy. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Po raz pierwszy daję imbir, w związku z tym e, eksperymentuję trochę i też daję po raz pierwszy czerwoną cebulę, bo zazwyczaj to dawałem żółtą. Dobra, i teraz tak, jak to wygląda? W tym oto sprzęciku poleci na tarce jarzynowej, na tych grubych oczkach. Będziemy szatkować seler, pietrucha i marchew. Z kolei na szatkownicy tutaj będziemy szatkować kapuchę. No i teraz niestety parę rzeczy trzeba będzie ręcznie. Ząbki czosnku nie będą rozdrabniane w zasadzie wcale, będą tylko obrane i wrzucone. Imbir będzie pocięty w drobne plasterki. Papryczka chili wykorzystam mniej więcej jedną trzecią, myślę, żeby nie przesadzić, maksymalnie połowę, i to też pokroję w cieniutkie plasterki, bo ta szatkownica niestety nie sprawdzi się w tego rodzaju warzywie. Podobna sytuacja jest w przypadku poru, pora, poru. Jak go włożę tutaj, no to jeszcze tą część białą mi poszatkuje, natomiast tą część zieloną to już podejrzewam, że jak się gdzieś zawinie, to będą wielkie kawałki. A mi chodzi o to, żeby były fajne, takie ładne odcineczki, żeby to ładnie też wyglądało, że oprócz białego koloru, koloru czerwonego, pomarańczowego, żeby został jeszcze kolor zielony, żeby ta, ta surówka też przyciągała oczy. No i cebulę też pokroję już w tym momencie nożem. No i później wszystko zaleję to zalewą. Tu już mam zalewę przygotowaną. Prosta zalewa z dodatkiem pieprzu, tak żeby też znowu było charakterystyczny taki smak wyraźny. I sól. Sól kamienna, niejodowana, na jeden litr wody, jedna łyżka soli. Koniec. Słuchajcie, to wszystko. Działamy. Niestety nie mam żadnej takiej proporcji, bo zasadniczo zawsze te warzywa się zmieniają. Raz jest brukselka, raz jest kalafior, nieraz jest szczebroku, kalarepa, rzodkiewki. Także trudno mi jest tam to oszacować, bo objętościowo inaczej to się wszystko rozkłada niż tak poszatkowana surówka. Więc widzę, że będę miał chyba problem, żeby włożyć to wszystko tutaj z michy w ten słój. Wpadłem na taki pomysł, że w takim razie trzeba wstępnie chociaż zmiękczyć tą kapuchę.
Właśnie solanką, bo w tym momencie sól spowoduje, tak jak się nieraz robi na gołąbki czy, czy, czy na jakieś inne surówki, widzicie, jak dodacie trochę soli, to momentalnie kapucha zmniejsza swoją objętość, się ubija, a i tak będę musiał to wszystko dać, więc wstępną już taką zmiękczanie, proces zmiękczania, można tak to nazwać, zapoczątkuję już tutaj w misce i wtedy łatwiej będzie mi to wypełnić w słoiku, bo najgorsze, co może być w słoiku, to są puste przestrzenie, kiedy się układają sztywno jakoś tak te, te, te wszystkie składowe, a jak zmiękną, to wtedy jednolicie można ubić, bo to ubicie właśnie też ma ważne znaczenie, żeby to, ten proces fermentacji dobrze przebiegał, żeby było jak najmniej pustych przestrzeni, a jak najbardziej ubita. Przecież nie bez kozery się w, w dawnych czasach deptało kapuchę, nie? No właśnie po to, żeby ją dobrze ugnieść. Także tutaj zamieszałem i teraz zabieram się za krojenie tych warzyw. No i mamy to. Słuchajcie, czosnek w całości wrzucam, żeby później łatwiej go było wyłowić i wykorzystać gdzieś do jakiegoś innego jeszcze, do innego przepisu, gdzieś do jakiegoś mięsa, czy do jakiejś sałatki innej. Tu jest rozdrobnione, żeby oddał wszystko co najlepsze, żeby po prostu w tej sałatce też czuć było czosnek. Tu jest imbir. Imbiru dałem kawałek. Można by go spokojnie zetrzeć na tarce, tylko jestem za leniwy, żeby później myć na taki kawałeczek. I papryczka chili. No dałem mniej niż, niż spodziewałem się, znaczy niż, niż planowałem, bo dałem gdzieś jedną czwartą, bo stwierdziłem, że to jeszcze muszą zjeść także inne moje paszczaki, więc żeby nie przesadzić z ostrością. Tu w tym czasie jest cebula pokrojona, dość grube takie plastry, żeby ona też no, była widoczna w tej całej surówce. I tutaj mamy por, też pokrojony, nieposzatkowany. To nam daje właśnie taką dosyć grubą, fajną, równomierną strukturę. Więc myślę, że po wymieszaniu to będzie bardzo ładnie wyglądało. Dobra, wszystkie nasze składniki trafiły do michy. Tutaj, tak jak już wspominałem wcześniej, wlałem trochę tej solanki naszej. No i teraz zostawię to na jakąś tam chwilę dłuższą, żeby to się zdążyło. To już jest miękkie, to już zaczęło ładnie, ta sól zaczęła działać, pracować. Tak naprawdę chodzi mi o to, żeby nie ubijać tego aż tak bardzo dokładnie, bo mi zależy także na tej wodzie, bo ta woda jest takim creme de la creme codziennych poranków. I no fajnie, że, że tak powiem, można było z tej surówki odzyskać tą wodę, żeby można było sobie dolać do porannych trunków. Także im więcej wody, w moim przypadku, tym lepiej.
A tak mniej więcej prezentuje się efekt kiszenia naszej surówki, sałatki w zasadzie, surówki, bo to jest wersja bez obróbki termicznej, więc należałoby to nazwać technologicznie surówka. Po mniej więcej tygodniu, nie całym tygodniu. Także warzywa są już prawie kiszone. Ach, nie wiem, czy dam radę. Jest, jedną ręką ciężko. O. W pierwszych dniach fermentacja była burzliwa, wyleciało co miało wylecieć. Pamiętajcie, że tutaj chodziło też nie tylko o surówkę, ale o wodę. Więc o, jakby tak dobrze, to mamy trochę też tej naszej wody, którą sobie rano będzie można popijać. Tak więc surówka będzie ewidentnie do jakichś dań, potraw mięsnych, najlepiej tłuszczowych, bo to wtedy trochę jakby powoduje lepsze trawienie, a z kolei woda będzie na rozruch razem z kwasem buraczanym, z sokiem pomidorowym jako źródło e, rewelacyjnego kwasu mlekowego oraz witaminek. Pamiętajcie, że tutaj jest i czosnek, i warzywa, i cebula, i, i, i troszeczkę chili, więc naprawdę fajnych parę rzeczy. Także tak to wygląda po niecałym tygodniu. Jeszcze potrzebuję trochę, bo około dwóch tygodni wtedy nabiera naprawdę takiego fajnego smaku. Także no tak to wygląda.